Na tym miejscu. Dzisiaj mam przywilej dzielić się Słowem Bożym i myślę, że jest to temat bardzo ważny, bo w dzisiejszym świecie wielu ludzi oskarża Boga o, o to, że jest surowy, o brak miłości. Często, tak? Zadajemy sobie pytanie, dlaczego zło się dzieje na świecie, dlaczego zło się panoszy, dlaczego tragedie spotykają ludzi. A Słowo Boże przecież mówi, że Bóg jest miłością. I chciałbym dzisiaj porozważać właśnie ten temat, bo to tak górnolotnie czasami może się wydawać brzmi, tak? Że Bóg jest miłością. Chciałbym jeszcze raz wrócić do tekstu wprowadzającego, przeczytać jeszcze raz z listu do Rzymian, z piątego rozdziału, list do Rzymian, piąty rozdział, wiersze od szóstego. Już bowiem Chrystus, gdy byliśmy bezsilni, w wyznaczonym czasie umarł za bezbożnych. Zobaczcie, mamy Chrystusa, który umarł, gdy byliśmy bezsilni. Bez Chrystusa my nie możemy zwyciężyć grzechu. Niełatwo jest zaś umrzeć za sprawiedliwego. Może jeszcze za dobrego ktoś odważy się umrzeć. Bóg natomiast okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. To nie tak, że Bóg poniósł ofiarę dlatego, że my byliśmy na tyle w porządku i na to zasługiwaliśmy. Wtedy, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, kiedy jeszcze, można powiedzieć, nie byliśmy nic warci w oczach nieba, w oczach Boga. I aby lepiej może zrozumieć tą Bożą miłość, to postanowienie Boże, ten plan, że Bóg w oznaczonym czasie wysłał Jezusa Chrystusa, chciałbym posłużyć się historią Abrahama i Izaaka. Pamiętamy, że yy, możemy zobaczyć, że to jest jedna z największych lekcji, jeśli chodzi o obraz Bożej miłości, właśnie postawa Abrahama i to, co się zdarzyło na górze Moria. Dlatego chciałbym, żebyśmy dzisiaj wspólnie otworzyli Księgę Rodzaju. Proszę, otwórzmy Księgę Rodzaju na rozdziale dwudziestym drugim i tam jest rozdział, który jest poświęcony temu wydarzeniu. Przeczytam najpierw pierwsze dwa wiersze. Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty drugi, od wiersza pierwszego. Po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę. Zawołał do niego: Abrahamie, a on odpowiedział: oto jestem. I rozkazał: weź swojego jedynego, ukochanego syna Izaaka i idź do kraju Moria. Tam złóż go na ofiarę całopalną na jednej z gór, którą ci wskażę.
Można by powiedzieć, co to za Bóg, który każe złożyć syna w ofierze, zabić dziecko. Dzisiaj to może się wydawać dla takich humanistów różnych, że jest to coś nie do pomyślenia. Jak Bóg w ogóle mógł takiego czegoś zażądać od człowieka? Tak? Złóż swojego syna w ofierze. Skoro możemy w innych miejscach Pisma Świętego przeczytać, że Bóg zabraniał składania ofiar z ludzi, było to coś nie do pomyślenia. Ale już te pierwsze słowa, które przeczytałem, po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę. O jakich wydarzeniach tutaj mowa? Musimy zwrócić uwagę na cały kontekst tego. Abraham, gdy miał lat siedemdziesiąt pięć, usłyszał głos Boży, aby opuścić swoje miejsce. Bóg wysłał go, powiedział, wyjdź z Ur Chaldejskiego. Abraham wtedy miał siedemdziesiąt pięć lat. I Bóg przemawiał wielokrotnie do Abrahama. Możemy chociażby otworzyć rozdział dwunasty pierwszej Księgi Mojżeszowej i tam od początku dwunastego rozdziału czytamy. Pan powiedział do Abrama, wyjdź ze swego kraju, z miejsca swego urodzenia i z domu swego ojca do ziemi, którą ci wskażę. A sprawię, że powstanie z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił. I Abraham usłuchał głosu Bożego. Wyruszył. Nie wiedział, dokąd idzie, co go właściwie spotka, ale on słyszał wielokrotnie głos Boży. I Bóg spełniał tę obietnicę. On naprawdę mu błogosławił. Możemy przeczytać w trzynastym rozdziale od pierwszego wiersza, że Abram wyruszył wraz ze swoją żoną i z całym dobytkiem z Egiptu do Negebu. Razem z nimi był też Lot. Abram był bardzo bogaty, miał wiele zwierząt, srebra i złota. Czyli widzimy tutaj Boga, który wyposażył we wszystko Abrama, co na tej ziemi można właściwie mieć. Miał służących, rodzinę, wszystko miał. Złoto, srebro, zwierzęta. Ale w rozmowie z Bogiem wyraził żal, bo tego jednego właśnie mu brakowało. Otwórzmy piętnasty rozdział i tu od drugiego wiersza czytamy takie sprawozdanie. Bóg mówi do Abrama: Abramie, ja jestem twoją tarczą, otrzymasz szczodrą zapłatę. Abram zaś odpowiedział: Panie mój Boże, po co mi ją dajesz, skoro odchodzę bezdzietny, a moim spadkobiercą będzie Eliezer z Damaszku? Boże, po co mi to wszystko, skoro nie mam syna? Tak? W tamtym czasie to było uważane za brak błogosławieństwa, jeśli ktoś nie miał dziedzica, nie miał syna. On i jego żona Saraj wtedy no, borykali się z tym problemem. Abraham był już w podeszłym wieku. I żalił się przed Bogiem, że ja nie mam, nie mam syna, nie mam potomka. Ale Pan powiedział do niego, wiersz czwarty, to nie on będzie twoim dziedzicem, tylko ten, który będzie twoim rodzonym dzieckiem, ten będzie twoim dziedzicem. Bóg obiecał mu, że będzie miał syna.
I wiele razy możemy przeczytać, że Bóg mówi: wyjdź, Abrahamie, na dwór i spójrz na niebo i spróbuj policzyć gwiazdy. Takie będzie twoje potomstwo, będzie tak liczne. I wiemy, jak ta historia się potoczyła. Abraham, zanim został Abrahamem, jeszcze Abram, popełniał różnego rodzaju błędy. Błędem była też ten pomysł jego żony, aby po prostu dać mu służącą, żeby to z niej ten syn się narodził. Taki ludzki sposób na to, aby obietnice Boże mogły się zrealizować. No i tak postąpili, tak? Abram pojął drugą żonę, Hagar, miał z nią dziecko, miał syna, ale zaczęły się w tej rodzinie przez to problemy. Tak? Zaczęły się kłótnie między tymi kobietami. W dwudziestym pierwszym rozdziale, wybaczcie, że może tak trochę szerokie robię tło, ale jest to bardzo ważne dla tej historii. W dwudziestym pierwszym rozdziale, po tym już jak Abraham, jego imię zostało zmienione, kiedy miał sto lat, upłynęło już dwadzieścia pięć lat od tego okresu, który jest gdzieś w tej księdze historii tej jednej rodziny zaznaczony. Kiedy narodził się ten syn obietnicy, Izaak, to czytamy biblijne sprawozdanie, dwudziesty pierwszy rozdział od ósmego wiersza. Gdy dziecko podrosło, w dniu, w którym odstawiono Izaaka od piersi, Abraham wyprawił wielką ucztę. Sara ujrzała, że syn, którego Egipcjanka Hagar urodziła Abrahamowi, stroi w sobie żarty. Powiedziała więc do Abrahama: wypędź służącą i jej syna. Nie będzie syn tej służącej dziedziczył razem z moim synem Izaakiem. Te słowa bardzo nie podobały się Abrahamowi ze względu na jego syna. Ale Bóg powiedział do Abrahama: niech ci się nie wydaje złe to, co dotyczy chłopca i twojej służącej. Cokolwiek Sara ci powie, wysłuchaj jej, gdyż twoje potomstwo będzie nazwane od Izaaka. Twoje potomstwo będzie nazwane od Izaaka. Dlatego w tym rozdziale, który rozpoczęliśmy, ten dwudziesty drugi rozdział, ofiarowanie Izaaka, czytamy twojego umiłowanego, jedynego syna. To nie znaczy, że Bóg się nie interesował i porzucił Ismaela. Uczynił także z niego wielki naród i błogosławił, ale tu Bóg wskazał na Izaaka. I zobaczcie, że ten wymarzony syn, ten upragniony syn, po wielu latach, kiedy sprawił wielką radość swojemu ojcu, to Abraham usłyszał ten głos i nakaz Boży. Złóż mi swojego syna w ofierze. Izaak musi zginąć. I dwudziesty drugi rozdział od trzeciego wiersza czytamy, że Abraham wstał więc wcześnie rano, osiodłał osła, wziął ze sobą dwóch służących oraz Izaaka, swego syna, narąbał drewna na ofiarę całopalną i udał się na miejsce, które Bóg mu wskazał.
Trzeciego dnia Abraham rozejrzał się, ujrzał to miejsce z daleka. Wówczas Abraham odwrócił się do swoich sług. Zostańcie tutaj z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam. Oddamy pokłon i powrócimy do was. Następnie Abraham wziął drewno na ofiarę całopalną, włożył na Izaaka swego syna, w rękę wziął ogień i nóż i poszli obaj razem. Wówczas Izaak zawołał do swego ojca, Abrahama: mój ojcze. A on odpowiedział: jestem, mój synu. Wtedy Izaak zapytał: oto ogień i drewno, a gdzie jagnię na ofiarę całopalną? Abraham zaś odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na ofiarę całopalną, mój synu. I szli obaj razem. Wreszcie przyszli na to miejsce, o którym mówił mu Bóg. Tam Abraham zbudował ołtarz i ułożył drewno, związał Izaaka swojego syna i położył go na drwach, na ołtarzu. Zwróćmy uwagę, że Bóg, gdy wystosował to polecenie do Abrahama, to powiedział mu o odległym miejscu. Abraham miał czas na to, aby zmienić decyzję. Ale co on przeżywał w tej drodze? O czym rozmawiał ze swoim synem, z tymi sługami? Nikomu nie wyjawił celu tego marszu, tej wędrówki. I możemy sobie zadać tutaj jako taka ilustracja tego, co się stało na Golgocie. A co przeżywał Bóg, kiedy widział, że prowadzono Jezusa Chrystusa na Golgotę? Co czuł Bóg, kiedy widział, że Król Królów i Pan Panów za chwilę zostanie zamordowany? Jezus również miał czas, słuchajcie, na zmianę decyzji. On zmierzał, tak, w tym kierunku. Wiedział, że będzie, że zginie. Ale w czasie, gdy modlił się do Ojca o prowadzenie, to dzisiaj też podczas studium Szkoły Sobotniej, podczas studium Biblii, również rozważaliśmy te wersety. Otwórzmy jeszcze raz Ewangelię Jana na rozdziale dziesiątym, gdzie Jezus Chrystus mówi o swojej decyzji bardzo prosto. To nie jest tak, że Bóg Ojciec go zmusił, ale podjął Jezus to wyzwanie. Dziesiąty rozdział Ewangelii Jana od siedemnastego wiersza. Dlatego Ojciec mnie miłuje, bo ja oddaję swoje życie, aby na nowo je odzyskać. Nikt mi go nie odbiera, lecz sam dobrowolnie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc znowu je odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca.
Pomimo tego nakazu Jezus mówi o tym, że on dobrowolnie to zrobił. Podobnie Izaak, zobaczmy. On był już jakimś młodzieńcem. Abraham miał grubo ponad sto lat. On mógł uciec, mógł się nie zgodzić na to, ale on przyjął to. Nie czytamy o tym, żeby on walczył ze swoim ojcem i mówił, nie, ja nie chcę, co robisz, ojcze? Nie, czytamy o tym, że Abraham związał go, położył go na dywach.
Dzisiejsze pokolenie dzieci tak robią.
Ale to jest inaczej. Oni znali głos Boży, rozumieli, że to jest coś ważnego. Oni rozumieli. Oni tego nie rozumieli. Ja tego nie rozumiem do końca.
Ale to było posłuszeństwo i pokora Zofii.
I czytam dalej tą historię. Trzy ostatnie wiersze z tego sprawozdania. dwudziesty drugi rozdział Księgi Rodzaju od dziesiątego wiersza. Potem Abraham wyciągnął rękę i wziął nóż, aby zabić swojego syna. Wtedy anioł Pana zawołał do niego z nieba: Abrahamie, Abrahamie. On zaś odpowiedział: oto jestem. I anioł powiedział: nie podnoś ręki na chłopca i nie rób mu krzywdy, gdyż teraz wiem, że boisz się Boga i nie wahałeś się ofiarować mi jedynego syna. Wówczas Abraham rozejrzał się i zobaczył za sobą barana, który zaplątał się rogami w zaroślach. Podszedł więc tam Abraham, wziął barana i złożył go w ofierze całopalnej zamiast swojego syna. Boża interwencja. W ostatnim momencie, kiedy już nóż był przystawiony prawie do gardła, Bóg zainterweniował. Możemy zobaczyć tutaj, że w cudowny sposób zamiast Izaaka zostaje ofiarowany baranek. Baranek, symbol Jezusa Chrystusa. Pamiętamy dobrze, kiedy Jezus rozpoczynał swoją służbę, Jan Chrzciciel zawołał głośno: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. I często ten symbol baranka niewinnego, nieskalanego jest właśnie przedstawiany. Że w miejsce Izaaka, w miejsce grzesznika zostaje ofiarowany Jezus Chrystus. Jezus był kuszony, żeby zrezygnować z tego. Podczas gdy był już torturowany na krzyżu, to szydzili z Niego, mówili do Niego: zstąp z krzyża, a uwierzymy w Ciebie. Ale nie cofnął się po to, żebyśmy my mogli żyć. I niektórzy mogą sobie myśleć, dlaczego Bóg tak uczynił, że trzeba było zabić Jezusa Chrystusa? Możemy sobie zadawać to pytanie, czy nie można było inaczej? Na tym polega miłość Boga, że musi być rozlew krwi. Tak, musi tak być. A dlaczego?
Zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie. To jest szósty rozdział listu do Rzymian. Ale nie tylko. Dlaczego musi być kara taka? Bo takie jest prawo Boże. Jeżeli prawo Boże mogłoby być zmienione, to Syn Boży nie musiałby ginąć. Jezus sam powiedział w Ewangelii Mateusza. Otwórzmy razem. Ewangelia Mateusza. Rozdział piąty. I tam wiersz siedemnasty. Nie myślcie, że przyszedłem unieważnić prawo lub proroków. Nie przyszedłem unieważnić, ale dopełnić. Zapewniam was, dopóki niebo i ziemia będą istnieć, ani jedna jota, ani jedna kreska w prawie nie przeminą, aż wszystko się spełni. Kto by unieważnił jedno, choćby najmniejsze przykazanie i tak dalej. Znamy to. Prawo Boże jest niezmienne. I to właśnie Jezus, aby uratować grzesznika od drugiej śmierci, umarł za nas, żebyśmy my mogli żyć. I to możemy powtarzać cały czas i to jakoś sobie możemy, nie możemy sobie tego do, dokładnie, tak uważam przynajmniej, przyswoić. Ja dokładnie tego nie rozumiem. Zobaczcie, w jakiej sytuacji znalazł się Abraham. Kiedy szedł zmartwiony, on żałował. Najcenniejsze, co miał, syna, upragnionego syna, miał złożyć w ofierze. Jak musiała wyglądać ich droga powrotna? Jak musieli być szczęśliwi, kiedy on na nowo odzyskał syna? Tego już Biblia nie sprawozdaje. Ale chciałbym, żebyśmy jeszcze otworzyli list do Hebrajczyków. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty. I tam dwudziesty drugi wiersz mówi tak. Prawie wszystko jest oczyszczone przez krew, zgodnie z prawem, a bez przelania krwi nie ma odpuszczenia. Bez przelania krwi nie ma odpuszczenia. I dalej o tej wspaniałej ofierze Jezusa Chrystusa, która jest tutaj w tym symbolu, w tym obrazie przedstawiona, w tym, co uczynił Abraham. Czytamy dalej w liście do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział od dwudziestego czwartego wiersza. Chrystus bowiem nie wszedł do świątyni uczynionej ręką ludzką, będącej odbiciem tej prawdziwej, ale do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Nie składa też wielokrotnie samego siebie w ofierze, jak arcykapłan, który wchodzi co roku do świątyni z cudzą krwią, ponieważ musiałby wielokrotnie cierpieć od początku świata. On zaś teraz, u kresu czasów, jeden raz się pojawił, aby zgładzić grzech przez własną ofiarę.
I tak jak zostało postanowione w stosunku do ludzi, że raz umrą, a potem będzie sąd, tak też Chrystus raz ofiarowany, by wziąć na siebie grzechy wielu, po raz drugi już nie z powodu grzechu da się zobaczyć tym, którzy go oczekują dla zbawienia. Bardzo wyraźnie powiedziane, że ta ofiara dokonała się raz. Chociaż niektórzy i wielu chrześcijan uważa, że trzeba ustawicznie powtarzać, powtarzać, ale jest tu wyraźnie napisane. I o tym też sprawozdaje list do Rzymian, rozdział bodajże piąty, który mówi, że jak grzech wszedł na świat przez jednego człowieka, tak przez jednego Chrystusa przyszło zbawienie. W takim dużym skrócie, w takim dużym uproszczeniu, można tak powiedzieć. I to daje nam obraz miłości Boga Ojca, że ofiarował Syna za nic nie wartego człowieka. Bo gdyby Bóg się na to nie zgodził, to po prostu każdy umarłby. Tak jak Adam umarł, gdy miał lat dziewięćset, inni potomek osiemset i potem coraz krócej, coraz krócej. I nie byłoby dla nich żadnej nadziei, nie byłoby dla nas żadnej nadziei. I czy ja mogę zrozumieć tą miłość Boga, że poświęcił swojego syna? Ja nie mam dzieci. Ale to i tak nie jest tak. Bo Abraham miał poświęcić i on dokładnie tego nie rozumiał. Ale posłuchał i zaufał Bogu. Bardzo ważne jest to, że ta ofiara, aby była skuteczna, to musi być przez nas, przez nas przyjęta. Ona będzie miała tylko wartość wtedy, kiedy w to uwierzymy. Jak jest powiedziane w Ewangelii Jana jeden dwanaście. Ewangelia Jana jeden dwanaście. Tym zaś, którzy je przyjęli, dało moc stania się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię. A list do Galacjan trzy siedem mówi jasno: zrozumiejcie więc, że synami Abrahama są ci, którzy polegają na wierze. Nie ci, którzy się uważają, że urodzili się jako Izraelici. Dlatego ta obietnica ma spełnienie, że potomstwo Abrahama jest jak gwiazdy na niebie. Że każdy, kto wierzy, jest zaliczony do dzieci Abrahama, do tych dzieci obietnicy. Pamiętacie sytuację, kiedy Zacheusz chciał porozmawiać z Jezusem Chrystusem? Kiedy jego życie się zmieniło przez to, że chciał się nawrócić? To Jezus powiedział na jego wyznanie, kiedy on powiedział, co wymusiłem, to oddaję. Chcę zmienić swoje życie, tę deklarację podjął. To powiedział, dzisiaj zbawienie przyszło do tego domu, bo przecież i on jest synem Abrahama.
On jest synem Abrahama. Dlaczego? Dlatego, że uwierzył w odpuszczenie grzechów. Dlatego, że przyjął Jezusa Chrystusa. A z drugiej strony Jezus Chrystus odniósł się do tych, którzy pokładali nadzieję w tym cielesnym. Tak? Do tych, którzy z Izraela byli i powoływali się na genealogię, że pochodzą od Abrahama. Ewangelia Jana, ósmy rozdział. I tam Jezus w trzydziestym dziewiątym wierszu mówi tak. Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Zobaczcie, to nie jest tak, że mamy być kimś z nazwy, ale mamy rzeczywiście w to uwierzyć, w tą Bożą miłość, że Chrystus umarł po to, abym ja mógł żyć, po to, abyś ty mógł żyć, abyś ty mogła żyć. I każdy, który przyjmuje to, i każdy, kto w to wierzy. Jezus Chrystus podczas tej rozmowy wdał się w taki spór, się wywiązał. Chciałbym jeszcze jeden tekst przeczytać. To jest ósmy rozdział Ewangelii Jana, a tam pięćdziesiąty szósty wiersz. Abraham, wasz ojciec, uradował się, że ujrzał mój dzień, zobaczył i się ucieszył. Abraham, wasz ojciec, uradował się, że ujrzał mój dzień, zobaczył i się ucieszył. Kiedy zobaczył dzień Chrystusa? W momencie, kiedy cofnął nóż i zobaczył tego baranka, to zobaczył w, tym, w tej wizji odpuszczenie grzechu. On zobaczył to, co najważniejsze, to, co Mesjasz dla nas zrobił. Ale ludzie nie chcieli tego przyjąć, nie chcieli tego zrozumieć. Ale to jest taka ważna lekcja dla nas, że my widzimy, my zobaczyliśmy dzień Mesjasza. Kiedy zrozumieliśmy to, co się stało na krzyżu Golgoty, to nam pokazało, że Bóg jest miłością. Dlatego to takie ważne, te, te takie znane słowa z Ewangelii Jana trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Dlatego przykładem wiary jest Abraham. Chociaż człowiek był to, który popełniał błędy, czy to z Hagar, czy to posługiwał się kłamstwem. Miał swoje marzenia, czekał na realizację obietnic, ale był cierpliwy i ufał Bogu. A czy my potrafimy zaufać Bogu? Że Bóg doprowadzi nas do tego momentu, że będziemy mogli przekroczyć próg nieba. Nieba, które zostało dla nas przygotowane. Mamy arcykapłana. Dzisiaj o tym rozważaliśmy. Mamy Króla Chwał, który uniżył się do tego stopnia, że przyszedł jako zwykły człowiek.
I ja nie mogę tego pojąć. Chociaż ja głoszę Słowo Boże, wielki przywilej, ale ja do końca nie mogę tego pojąć. Tej Bożej miłości. I dlatego, kiedy nieraz słychać takie zarzuty wobec Boga, to widzimy, że ludzie nie rozumieją tego przesłania. Zrozumiejcie więc, że synami Abrahama są ci, którzy polegają na wierze. My musimy polegać na wierze. Bóg zaplanował ratunek dla każdego człowieka. Ze względu na to, że pokochał każdego z nas. Każdego z nas indywidualnie. Bo wierzę w to, że Chrystus, chociażby tylko jeden człowiek miał przyjąć Jego ofiarę, to nie cofnąłby się. I ten bank zbawienia jest otwarty dla każdego. Dlatego myślę, że chociaż pewnie z większość z was nie jest to dla was nic odkrywczego, nic nowego. Ale szczególnie na sercu mi to jakoś w ostatnim czasie było, aby o tym jeszcze raz powiedzieć, przypomnieć sobie, że może czasami za mało zdajemy sobie sprawę z tej Bożej miłości i często nie rozumiemy, tak jak Abraham, gdy szedł tą drogę, gdy szedł na górę Moria, którą widział z daleka. Niektórzy nawet uważają, że ta góra Moria to jest ta sama góra, na której stanęła potem świątynia jerozolimska. Jako pewien symbol, że już tamta ofiara się dokonała, ta ofiara już była tam zaplanowana. Że przyszedł prawdziwy baranek Boży. Już nie symbol, ale nie obraz, ale prawdziwy. I to da do, do nas taki apel, abyśmy potrafili z tego skorzystać, co Bóg dla nas zrobił. Żebyśmy mieli tą radość, którą miał Abraham. Tą radość, którą miał Abraham. I jest to moim pragnieniem, moim życzeniem, aby ta Boża miłość była w naszych sercach, abyśmy potrafili się tym dzielić i radować się z tego. I rozważać w naszym chrześcijańskim życiu to, co zrobił dla nas Jezus Chrystus sam dobrowolnie, z aprobatą Ojca, po to, abyśmy mogli żyć, a nie umierać drugą śmiercią. Amen.
Amen.